Siemanko, witajcie na Turtwig Community Day. Dzisiaj jestem w Parku Śląskim w Chorzowie. To właśnie w tym parku chcemy stworzyć coś wielkiego, na jeden z największych eventów Pokemon Go Safari Zone 2020. Mam nadzieję, że to wszystko wypali. Dzisiaj w tym odcinku pokażę Wam, jak wygląda park. Oczywiście na Community Day Turtwig otrzyma wersję Shiny, można takiego Pokemona sobie dorwać. No oczywiście 3-godzinne okienko czasowe, lurki działają 3 godzinki, no i coś wielkiego, 3 razy Stardust. Polecam odpalić Starpisy. No i za chwilę zaczynamy. Mam nadzieję, że wszystko wypali. Oprócz tego powykluwamy sobie jajka 7-kilometrowe. Mam nadzieję, że trafią się jakieś Pokemony regionalne, bo jeszcze żadnego shiny Pokemona regionalnego nie udało mi się wykluć. A teraz nie przedłużam, lecimy, zaczynamy. Jeszcze na koniec chcę zaprosić wszystkich do grupy na Facebooku Bonkol12 Niantic Games. Jak widzicie, Community Day na Turtwiga właśnie się rozpoczął. Pełno tych Pokemonów tutaj przy tej Pokestopach. Generalnie jesteśmy koło Komara w Parku Śląskim w Chorzowie. No i słuchajcie, za chwilę wsiądziemy na kolejkę linową, pokażę Wam, jak wygląda w całości ten park. Spróbuję jak najlepsze ujęcia zrobić specjalnie dla Was, żeby osoby, które nie są z tego regionu, mogły zobaczyć, gdzie właśnie chcemy stworzyć Safari Zone, w jakim miejscu, jak to miejsce wygląda. No i myślę, że władze miasta pomogą nam w tym. Słuchajcie, podejmą rozmowy z Nianticiem, no i coś wielkiego uda się stworzyć tutaj u nas w Polsce na miejscu. Nie będzie trzeba wyjeżdżać za granicę. Pierwszy Turtwig, sorry, nie shiny. Drugi też nie. Generalnie jeszcze powkładałem jajka 7-kilometrowe w inkubatory. Zobaczymy, może jakiś regionalny Pokémon w formie shiny wyskoczy właśnie z tych jajek. Mam włożone chyba 3 jajka, zwykłe inkubatory, jeden super inkubator. Jeśli coś fajnego wyskoczy, na pewno Wam to pokażę. A teraz nie przedłużam, zaczynamy łapać Turtwigi. Oczywiście potrójny Stardust, także Starpiece odpalony. No i widzimy już się za chwilę przy pierwszym shiny. No i po paru minutach mamy pierwszego shiny 720 CP. Także z tego względu, że to jest pierwsza sztuka goldenka, oczywiście Ultra Ball. Jeszcze nie trafiłem, ale spoko. Jedna ręka, podskoczył, siedzi. Także teraz idziemy na kolejkę linową i pokażę Wam za chwilę, jak wygląda ten park. Chyba że w międzyczasie jeszcze uda się coś złapać. Chcemy jeszcze może zrobić jakiegoś deoxysa. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Czy taki raid się pojawi. Jeśli tak, to na pewno na niego się wybierzemy. Jak widzicie, tutaj wszystko zalurowane. To jest jedna z lepszych miejsc w Parku Śląskim, taka miejscówka przy Komarze. Jak widzicie, bardzo dużo pokestopów. Gdyby było tu Safari Zone, na pewno Niantic dołoży swoje pokestopy. Także byłoby o wiele, wiele, wiele więcej tych pokestopów. Dodatkowo chyba 2 gymy exowe, jak się nie mylę, są na terenie parku. Także można wywołać tu na spokojnie X-Raida. Bardzo dużo ludzi tutaj gra w tygodniu.
Także z tym nie ma problemu. Shiny złapany, kolejny Pokémon niestety nie shiny. Lecimy na kolejkę i zobaczcie, jak wygląda tutaj Park Śląski w Chorzowie. No i słuchajcie, jesteśmy już na kolejce, za chwilę Wam pokażę, jakie tu są widoki właśnie z góry, jak to wszystko wygląda tu. Ten cały park, dodatkową atrakcją tego parku jest właśnie ta kolejka. Można na spokojnie sobie wsiąść, jechać w dwie strony, bilet kosztuje 20 zł, tam i z powrotem. No i łapać Pokemony, w tym wypadku Turtwigi. Ten akurat nie jest shiny, wyjdziemy może. Wiadomo, że tutaj na kolejce nie będziemy ich wszystkich łapać, tylko może sprawdzimy, czy któryś z nich nie jest shiny. Tak jak wspomniałem wcześniej, za chwilę pokażę Wam cały widok właśnie z góry, jak ten park wygląda, jeśli jedzie się kolejką, no ale jest co oglądać, bardzo ładne widoki. Dodatkowo muszę Wam powiedzieć, że Park Śląski graniczy z Wesołym Miasteczkiem, no i zoo. Także nie dość, że byłoby Safari Zone, można też z dzieciakami skoczyć do zoo, poglądać zwierzaki, no albo zabawić się w Wesołym Miasteczku. Także super opcja to jest. Kolejny plus tutaj dla Parku Śląskiego w Chorzowie. Oczywiście takie jest moje zdanie. No i teraz zobaczcie sobie, jak wygląda Park Śląski z góry.
No jesteśmy już na rajdzie z Deoxysem. Jak widzicie, 18 osób w lobby, czyli prawie całe lobby. 20 osób może wejść, różne teamy. Zbijemy na szybko sobie tak dla odmiany Deoxysa. Może trafi się akurat setka. Dobrze wiecie, że ja nie poluję na te Pokemony, no ale jeśli już jestem w Parku Śląskim, jest taka możliwość, to czemu nie zapolować? Bijemy tutaj Pokemonami wybranymi, rekomendowanymi, także tutaj nic nie ustawiałem. No i zobaczymy, jak szybko ten Deoxys zejdzie, no i jakie będzie miał CP oraz IV. No i jak widzicie, właśnie nasz Deoxys schodzi, także na szybciora przewijamy nagrody. Na pewno jakieś serduszka tu się ponabijają z przyjaciółmi. Dokładnie. No i szybko poprzewijamy. Akurat mi się jeszcze quest wykonuje. 1578. Przyznam się szczerze, że nie pamiętam ile setka ma CP. Także sprawdzimy sobie to po prostu na Uprise. Pierwsza bola. Zobaczmy, czy siądzie. Kręci, kręci. No i siedzi za pierwszą bolą. Za pierwszą bolą złapany. Teraz wejdziemy sobie na szybciora Uprise. I niestety nie jest to setka, także ruszamy dalej. Obok jest jeszcze jeden Deoxys. No i tutaj już lobby pełne, 20 osób, różne teamy, Pokemony losowe. Bijemy kolejnego Deoxysa, zobaczymy tym razem, co się trafi.
Jeśli chodzi o X-Raidy, na razie nie ma informacji, Deoxys zostaje na X-Raidach. Mam nadzieję, że gdy event się skończy, ten ultra bonus, to wtedy na X-Raidy wejdzie coś ciekawego. Na razie z tego co wiem, z tego co słyszałem i wyczytałem, na X-Raidach dalej jest Deoxys, także troszkę bez sensu Niantic, z tego względu, że mamy ultra bonus, możemy Deoxysy sobie połapać bez rajdowania na gymach exowych. Dlatego myślę, że powinni zmienić na jakiegoś nowego, ciekawego Pokemona. A tymczasem tutaj nasz Deoxys schodzi. No i sprawdźmy sobie 12 boli, 1424, goldenka, 12 boli tym razem. Zobaczymy, czy też za pierwszym siądzie. Wszedł Great. Sprawdzimy A-Price i zobaczymy, ile ma IV. Wyskakuje. Tym razem wyskakuje. Za pierwszą bolą już się nie łapie. Ale goldenek mamy 19, także na spokojnie starczy. Atakuje. Rzucamy. Kolejny great. Dwa greaty. Sprawdźmy, czy siądzie. Wyskakuje. Kolejnym razem wyskakuje. Także lecimy z kolejną bolą. Kolejna goldenka. Kolejny great. Zobaczymy, czy wejdzie tym razem. Kręci, kręci i zobaczymy, co wykręci. I wyskakuje. Mamy jeszcze 9 boli, także na spokojnie sobie go połapiemy. Same greaty jakoś wchodzą dzisiaj. Za chwilę także odbierzemy sobie boksa za sztemple za 7 dni. Tutaj do odebrania Eevee z kwiatkiem, z wiankiem na głowie. No i mamy naszego Deoxysa. Sprawdźmy go. Też nie stuwa. Też nie stuwa, 1424, także niepotrzebny. No i od razu jak tutaj jesteśmy, no to sprawdźmy te dwa. Turtwig nie shiny. Sprawdźmy drugiego. Też nie shiny. Czyli jak dwa nie są shiny, to może od razu odbierzemy sobie boksa właśnie za te sztemple za 7 dni. 3000 Stardusta, 3 Rare Candy i sprawdzamy. Nie shiny. Nie shiny. 444 CP. Łapiemy oczywiście Spinap Berry. Ten Pokémon nam tutaj nie może zwiać. No i Eevee złapana, jeśli chodzi o IV. Atak na maksa. Reszta niestety nie. To nie jest stuwa. Lecimy dalej.
Honey, I'm a perfect 10. What does perfect even mean?
Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect.
No i mamy kolejne 3 siódemki, także otwieramy, zobaczymy, co z tych jajek nam poleci. Może w końcu trafi się coś shiny. Niestety, znowu baby Pokemony lecą. Troszkę Niantic tutaj przegięło z tymi baby Pokemonami w tych jajkach. Mogli je troszkę jakby przysztopować, a wypuścić więcej tych shiny poksów. No i mamy pierwszego Pokemona regionalnego, niestety nie shiny, mamy Taurosa oczywiście 1468. No i ostatnie jajko, zobaczymy, co z tego jajka w dniu dzisiejszym nam wypadnie. Lecimy. Kiedyś bardzo bym się z tych Pokemonów ucieszył, jednak nie jest to ten Pokemon, na który polujemy. Riolu 528 CP. Sprawdźmy może Appraise. Słaby, także od razu transfer i lecimy dalej. No i Community Day dobiegł końca. Udało mi się zdobyć 9 Turtwigów w wariancie Shiny. Oczywiście więcej mam zwykłych. IV posprawdzałem, no i czas zrobić pierwszą ewolucję. Ten jest najlepszy. Pokażę Wam, jak to wygląda na Appraise. Także defense na maksa, atak praktycznie troszkę mu brakuje, no ale jest najlepszy, którego udało mi się dorwać. Także lecimy z ewolucją. 1062 candy, aż tyle candy udało mi się dorwać. Zrobimy sobie dwie ewolucje, no i Torterra dostanie tutaj Frenzy Planta. Taki atak był dzisiaj przypisany na Community Day, w sumie po Community Day, bo aż do 16 można zrobić sobie ewolucję właśnie Turtwiga w Torterrę i otrzymać ten unikalny atak. Także lecimy z pierwszym Pokemonem Shiny, z tym atakiem. Później udało się zdobyć chyba 98 takiego Turtwiga, także go sobie też zrobię. No ale już poza odcinkiem pokażę Wam tylko, jak on wygląda. No i mamy naszą Torterrę Shiny oczywiście, 2592 Frenzy Plant, złapana Katowice Śląskie Polska, czyli tutaj obok Chorzowa. No i miałem Wam jeszcze pokazać tego najlepszego Turtwiga, którego udało mi się dorwać, 1056, takie CP oczywiście był z boostem pogodowym. Słuchajcie, na Price wygląda on dokładnie tak. IV tego Pokemona po ewolucji wyświetlam Wam tutaj z boku, żebyście wiedzieli, jakie CP z niego wyszło oraz dokładne IV.
No i Community Day w Parku Śląskim w Chorzowie dobiegł ku końca. Widzieliście, ile Pokemonów Shiny udało się dorwać. Zrobiłem generalnie jedną ewolucję, no ale później porobię sobie ich jeszcze więcej. Mam nadzieję, że park w Chorzowie Wam się spodobał, no i że Safari Zone uda się zrobić w tym miejscu. Tego bym sobie życzył, no i oczywiście Wam. Wtedy spotkalibyśmy się tutaj na miejscu wszyscy razem. Jeśli chcecie wiedzieć, jak daleko posuwa się sprawa z organizacją właśnie tego wydarzenia, tego eventu, koniecznie zostawcie subskrypcję oraz dzwoneczek na tym kanale, z tego względu, żeby być właśnie na bieżąco z tymi wszystkimi informacjami. Jak tylko coś będę wiedział, obiecuję, że od razu Wam takie informacje przekażę. Tymczasem ja żegnam się z Wami, zapraszam do grupy na Facebooku Bonkol12 Niantic Games. Zobaczcie koniecznie poprzednie moje filmy. No i widzimy się na piątkowych live'ach od 20 do 22. Do zobaczenia. Na razie, cześć.